Wystawa Zajezdnia strajkuje to nowa jakość w wystawiennictwie, nowa jakość w opowiadaniu o, o historii. Wprowadzamy widza w emocje tamtego czasu. Chcemy zabrać go w swoistą podróż w czasie, tak żeby mógł poczuć emocje, napięcie, lęki tych ludzi, którzy tutaj czterdzieści lat temu, dwudziestego szóstego sierpnia osiemdziesiątego roku, zaczęli strajk solidarnościowy z Gdańskiem. Zrobiliśmy spory wysiłek, żeby odtworzyć chronologię tego strajku, żeby stworzyć w miarę pełną listę strajkujących, ale też postaraliśmy się przez różne środki wystawiennicze, czyli przez scenografię, przez dźwięki, przez dialogi, które nagrywaliśmy z udziałem aktorów, stworzyć taką, taką, taką przestrzeń do tego, żeby wspominać, żeby wyobrażać sobie i, i przeżywać. Nazywamy tą wystawę nie wiem, zanurzeniem w historię, dlatego że i obrazy, i dźwięki, zapachy będą nas otaczać ze wszystkich, ze wszystkich stron. Widz po prostu zostanie zaproszony do podróży, dosłownie, ponieważ wsiądzie do autobusu, takiego modelu ogórka, którym wjedzie do zajezdni, do hali, do hali napraw. Tam ten ogórek będzie naprawiany, a w międzyczasie wybuchnie, wybuchnie strajk. No i widz będzie mógł przeżywać z tymi strajkującymi te kolejne dni, sześć dni strajku, zadawać sobie pytanie, jak to się skończy, czy się skończy dobrze, czy nie, czy zwyciężymy, czy zosta- zostaniemy spacyfikowani, czy zostanie użyta e, przemoc wobec, wobec strajkujących, e, czy ten wysiłek solidarności, zjednoczenia przeciwko komunistycznej władzy e, się uda. Wystawę można oglądać od dwudziestego siódmego sierpnia tego roku do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.